Niedziela Palmowa daje nam te dwie perspektywy i chwały wjazdu Jezusa do Jerozolimy i tego, co jest totalną bezradnością wobec cierpienia krzyża, niesprawiedliwością. Każdy z nas z tego doświadcza. Cierpimy i my. Czasami jeszcze bardziej nas boli, kiedy patrzymy na cierpienie drugiego człowieka. A miało być tak dobrze, jak przy tym wjeździe do Jerozolimy. Miał Bóg zwyciężać, miał być Bogiem mocnym. I co? I okazuje się, że jakby przegrywał. My wiemy, że to nie koniec, ale to jest też do przeżycia. Właśnie ten krzyż jest do przeżycia. Bezradność i niekiedy to, co jest wielkim bólem, kiedy widzimy cierpienie kogoś, kto jest obok nas i kto jest niewinny. Tak jak Jezus był niewinny, On już tam był. I On nas prowadzi właśnie tą drogą ku pełni życia. Nie tej chwały wjazdu do Jerozolimy, ale prawdziwego zmartwychwstania.